Dzisiaj po raz kolejny w drodze. Ach, prawie, prawie codziennie w drodze wyruszamy, prawie przy każdym odcinku widzę, że jest tutaj gdzieś jakiś przyjemniaczek. O, właśnie tutaj. Więc próbuję przejść obok niego tak, żeby mnie nie zabił. Szczerze wątpię, że mnie zabił, ale na pewno by mnie mocno poturbował. Ja też sobie zmienię Perimaster na Mitrydartyzm, bo jednak tutaj jest ich całkiem dużo tych przyjemniaczków, więc lepiej na nich uważać. Tak, wiem, że tutaj są te kleszcze, ale już nie będę się nimi zajmować, bo nie są aż tak mi teraz potrzebne. Na pewno jakbym chciał sobie zrobić ten makłachlit z kleszcza, to bym je wziął, ale jest useless. Tak na marginesie. Więc jakoś go często raczej bym nie używał. Owszem, on ma wysokie obrażenia, ale to ma na przykład dużo większe i jego jedyną zaletą jest to, że możesz tarczę trzymać. To ta włócznia jest dużo lepsza od niego, według mnie. Ojej, dobra. Bo w sumie wam nie powiedziałem, po co tutaj żeśmy przyszli. A przyszliśmy tutaj po to, żeby zdobyć, żeby zrobić kebaba dla Mantisa, czyli dla modliszki, która tam sobie siedzi. Próba 12. Płatki kwiatów, ryjkowca odtrącenie. Aktywna niechęć do potrawy. Próba 13. Pszczoła, drewno. Niewielkie zainteresowanie, zbyt małe, by wywabić na zewnątrz. Próba 14. Pszczoła, jagoda. Brak zainteresowania. Może jakiś szaszyk mógłby ją zachęcić. Próba 15. Drewno, mrówka ognista. Znacznie większe zainteresowanie. Coś godnego waleczności, jaką modliszką wykazuje, aby przypieczętować umowę. Dobra. Zobaczmy. Kebab z modliszki storczykowej. Zobaczmy, gdzie to jest. Gdzie to jest? Jest kebab z modliszki storczykowej. 5 kawałków matki roju. <laughs> O, żeż ty. Głowa mrówki ognistej, drewniana drzazga, dobra. Ale to nie jest aż tak drogie. I jeszcze tutaj jest taka druga rzecz. A mianowicie, o właśnie, tutaj jest po pierwsze skrzyneczka, a po drugie jest tutaj prawy elf talizman i napakowane ludzkie jadło. Dobra, może być. No, batoniki musli to jest normalne. Dobra, co to daje? Jak mamy ten teraz prawy elfi talizman, elf plotka z kamyczkowej wioski sięga po coś z lewej strony. To wydaje się ważne. To daje niezłomny atak, czyli kiedy atakujemy, mamy szansę, żeby sobie naprawić broń. Ale można to połączyć z lewym talizmanem i wtedy też przy bloku możemy sobie naprawić tarczę, więc to jest bardzo, bardzo fajna rzecz, bardzo fajny charm. Bardzo, bardzo... Znaczy on nie jest aż tak mocny, ok? On nie jest aż tak mocny, ale na pewno nam się przyda. No i no, wzięliśmy go oczywiście przy okazji, żeby po ten Mantis żeby po ten Mantis kebab sobie przyjść. Którędy teraz? A, dobra, tutaj. <laughs> Już nie pamiętam, dopiero co tutaj byliśmy, już nie pamiętam, jak się tędy szło. I ja tego niby wszystkiego nie zebrałem, chyba że mnie tutaj nie było. Nie, byłem tutaj, bo skrzyneczka jest otworzona. Chyba już pamiętam. Wydaje mi się, że to było dlatego, że ja nie miałem już miejsca w plecaku i nie chciałem tego rozwalić, bo by się zmarnowało. A jednak to się nie odnawia, prawda? Więc taka sprawa.
Więc teraz nam się to przyda jak najbardziej. Szczególnie ten kwarcyt, bo musimy sobie broń poulepszać. Więc jedna zbroja to powinna wystarczyć absolutnie. O, dobra, gdzie teraz? Dobra, tutaj. Szczerze mówiąc, to myślałem z tym niezłomnym blokiem i atakiem, że to będzie coś lepszego. Ale nie jest, no ale i tak, to jest zawsze coś, prawda? Dobra, którędy teraz? Tutaj, ojej, oj. Pan pająk tutaj jest. Na szczęście nic mi nie zrobi, jak mnie zaatakuje, bo jest zbyt słaby, żeby mnie pokonać. Ale ja stąd wypierniczam. Dobra, do widzenia, nie mam jej. Nara, frajerzy. To już tak jest z tymi grami, prawda? Idziesz do jakiejś lokacji, przetrzebiasz ją w 15 sekund, a później nie zapominasz. Ja sam tak mam bardzo często z 7 Days to Die, że robię jakąś lokację i po czym automatycznie zapominam, jak ona była zbudowana i muszę szukać jakiegoś jednego zombiaka, który został przez całą mapę. Bo nie ma czegoś takiego jak na przykład w tych questach. Bardzo często jest coś takiego, żeby na przykład pozbyć się wszystkich przeciwników, którzy się znajdują w danej lokacji. To jest według mnie strasznie słabe. Z wielką chęcią bym się tam dostał. Nie wiem, czy lepiej nie będzie. Tam jest jakieś wejście. Zobaczmy. To jest co? Samochód. Dla Christy. Kiedy indziej się tym zajmiemy, ale ja bym sobie tutaj zrobił znacznik. Bo by się tutaj przydał taki szybki znacznik. Dobra, zobaczmy. To mamy pod ręką. Poproszę. Dobra, jedno, siup, siups, a jeszcze 3T. Jedno to. Tu jest jakaś jaskinia. Zobaczmy. Zapisałem grę. Chyba że tutaj może jest czarna wdowa. Nie wiem, jak tu jest czarna wdowa, to tak trochę kiepsko, ale wątpię, żeby tutaj była, bo ona raczej w takich miejscach nie... Aha, dobra. Czy jest otwarty teren. Czyli na pewno tędy tam nie wejdziemy. Którąś inną drogą. W każdym razie wracając do naszego tematu. To jest bardzo wkurzające i to bardzo często mi się to zdarza, że trzeba tak szukać, nie? W taki sposób są już gry skonstruowane i za każdym razem mnie to tak wkurza. Normalnie jak w prawdziwym życiu. Biały wykrzyknik, powinienem zapamiętać. I tak samo jest też w normalnym życiu, nie? W prawdziwym życiu. Tak mnie to trochę zastanawia.
There you are, Roly Poly.
Tak samo mi się wydaje było z Darkest Dungeon, tylko tam w dużo mniejszym stopniu.
I thought you were hiding again.
Ponieważ w Darkest Dungeon ma się te sale, prawda? I to jest gra 2D. 2D, Zresztą raczej wiecie, co to jest Darkest Dungeon. To jest bardzo popularna gra. Ale tam też są te zadania, żeby nam, nie wiem, zrobić zwiat na 90% sali wszystkich albo 100% walk w salach ukończyć. Ale najgorsze są według mnie te questy, gdzie trzeba znaleźć, nie wiem, na przykład worki z ziarnem czy coś w tym stylu. Bo tam wyobraźcie sobie, że można zrobić całą lokację, ale został ten jeden worek z sianem na samym końcu mapy. I to jest takie denerwujące. Nienawidzę tego. Z całego serca tego nienawidzę, bo to jest najgorsza mechanika w grach, te zadania. To musimy też ukończyć. Dobra, to mamy już pogadane, żeby shortsa zrobić. Teraz tak. Trzeba będzie na pewno Broodmothera pokonać. Oczywiście tam się tam postanowili ponapierdzielać po raz kolejny! Panowie! Panowie, naprawdę! Nie musicie się tam bić za każdym razem. Chociaż ożeż ty. Nie wiem, czy bo chciałbym się tam z nim bić. Na pewno tego tutaj przyjemniaczka trzeba się pozbyć. Bo on mi tutaj będzie tylko przeszkadzać. Czy ty możesz przestać strzelać tutaj? Bardzo bym cię poprosił. Dobra. Nie mam pojęcia, co się dzieje, to jest już taki rozgarniacz. Do tego dostaję obrażenia. Dziwnie niskie. Co jest też bardzo dziwne. Cześć, przyjemniaczku. Dobra, <laughs> jasny gwint, jaka terminacja normalnie. <laughs> I co teraz? I co teraz mi zrobicie? Jesteście bezsilni. Tarczówkę też poproszę. <laughs> Ale ich zmasakrowałem. Jasny gwint. No biją się ze sobą, a później wchodzę ja. Dzień dobry, dzień dobry. Anihilacja za darmo. A, jakąś losową siekierą z termita. To jest też druga rzecz w tych grach, nie? W RPG-ach też jest coś takiego, że w pewnym momencie, jeśli pójdziemy do jakiejś lokacji, to przeciwnicy nie mają z nami najmniejszych szans, bo wszyscy są na hita. Ta, niektóre gry to robią bardzo, bardzo słaby sposób, czyli skalowanie poziomu trudności. Czyli dodają życie i obrażenia i ogólnie statystyki podbijają przeciwników, zależnie od tego, jaki mamy poziom, tak żeby zawsze byli tacy sami. Według mnie to jest całkiem słabe. Powinno być tak, że można sobie wybrać opcję nie skaluj i skaluj. To by było według mnie dużo, dużo sensowniejsze. No bo jakoś nie widzę w tym większego sensu, prawda? Bo to powoduje, że wbijanie levela w niektórych grach nie robi kompletnie żadnego znaczenia. Wystarczy wbić tylko poziom na tyle, żeby mieć poziom wystarczający, żeby już zaczynało się wtedy podbijać, ale żeby już mieć taki poziom, żeby ci przeciwnicy byli równi. Czyli wbijamy poziom do momentu, kiedy już zaczyna się podnosić i już więcej nie wbijamy i wtedy idziemy na tę lokację. Ale według mnie to jest bardzo słabe, bo ostatecznie to jest zamyka trochę drogi dla słabszych graczy, bo ostatecznie to grind i wbijanie poziomów to jest właśnie też taka ścieżka otwarcia dla słabszych graczy, prawda? Idzie mi słabo, więc Grinduję i wbijam sobie poziom, żeby przyjść ponownie i sobie dać radę. A skoro ma się skalować poziom trudności, to równie dobrze można po prostu na samym początku gry pójść na bossa. I będzie zupełnie taki sam, jak gdybyśmy grindowali przez ten cały czas. Więc nie widzę w tym zbytnio sensu. Dobra, to podkładajmy. Teraz tak, prawy elfi talizman, dajcie mi. Tu jest. Jest w naszej sypialni. Tak. <laughs> Tutaj jeszcze jedna jest niedokończona. Dobra, mamy tutaj lewy elfi talizman. Dobra. I teraz powinniśmy móc sobie wykraftować ten super elfi talizman. Z dwóch elfich talizmanów robimy ultra elfi talizman. Tak? Tak, mamy talizman Sary jeszcze. Aha, mech zestawu. Dobra, ja swoją drogą, tak, jeśli chodzi o mnie, to dzisiaj to nagrywam w sobotę, jakby co. Zamierzam dzisiaj się wybrać na film Violent Night, czyli po polsku będzie to Dzika Noc. Taka fajna komedia, powiedzmy to komediowa. Ta, to jest też tak, żeby nie spoilerować. Powiem tylko tyle, że komedia o Mikołaju, ale taka nietypowa komedia o Mikołaju, bym powiedział. Więc zamierzam się właśnie na ten film wybrać. Tak, żeby nie spoilerować, bo zawsze się zapominam, żeby nie spoilerować, kiedy nagrywam jakiś film. Kiedy na przykład o czymś mówię, wiadomo, jeśli chodzi o takie gry jak właśnie ten Darkest Dungeon, to raczej większość osób o tym wie, a zresztą nie uważam opisywania budowy jakiejś gry i jakie są w tym opcje za spoiler. Oczywiście chodzi mi o te podstawowe opcje, nie? Na przykład możesz tutaj, to jest walka turowa w tej grze, no to no, nie jest to według mnie jakikolwiek spoiler, ale nie zdradzam nigdy fabuły gier, bo to już jest trochę chamskie, prawda? Ktoś nie przeszedł jeszcze gry, więc przychodzi na mój kanał i mu mówię, jakie jest zakończenie, no. Raczej tak niezbyt, więc no też. Raczej staram się nie spoilerować aż tak bardzo, ten spoiler jest na takim raczej niskim poziomie u mnie. Purchase! Dobra, więc zagadaliśmy się i teraz możemy ruszać. O, dziękuję, dawaj sok, nie, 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 nie uciekniemy! A, bo tam jest woda na dole. I często ten sok tam spada. To jest trochę słabe, nie powinno być wody przy sokach. A często jest niestety. Czy jest pęknięte? Mogę tutaj wejść? Zobaczmy. A mogę tu wejść, mnie tu nie było jeszcze. Tutaj też widzę, że jest bardzo dużo kwarcytów w tym regionie. Wystarczy tylko poszukać. I naprawdę w tym mrowisku chociażby, przecież tam było tyle tego kwarcytu, <laughs> że ile tam było łącznie? Około 18 nieskazitelnych kwarcytów, jakieś koło 80 solidnych i dużo więcej też tych zwykłych kwarcytów, więc bardzo dużo ich było. Bardzo mi się to podoba. Tutaj tak samo mamy też ten nieskazitelny marmur. No zawsze coś, prawda? Zawsze na propsie. Tylko to już się skończyła ta rura. O, właśnie. O kurde! O kurde, tam on tam jest. Zakażony pogoniec. Bo jak pamiętacie, to jest też bardzo fajna rzecz. Odłączyliśmy spryskiwacz. Przez co na pewno wiem, że w mrowisku Tym tutaj mrowisku się zrobiło, ale tam nic raczej nie ma. Tutaj jest ten zarażony super pogoniec, którego właśnie widzieliśmy. Tutaj pod ławką też są dwie zarażone biedronki i kilka innych. Więc bardzo niebezpiecznie się zrobiło. Ale bez tego nie ma zabawy. Oj, widzę, że larwy też są. Boję się go trochę, wiecie. Na pewno odkąd go ostatnio widziałem na YouTubie, się dużo poprawiła jego grafika. Bo dużo ładnie wygląda, ma tę dziurę w odwłoku. Ale zastanawiam się, jakim cudem on żyje z dziurą w odwłoku? Nie wiem, nie znam się na tym za bardzo. Słabości rozbijanie, świeże, cięte, pikantne, kucie wybuchowe, słone. Tak, to ogólnie te wszystkie zarażone są odporne na wybuchy. Taka sprawa. Więc jesteśmy przy tym przyjemniaczku. Przy tym zamku. Trzeba będzie się tam kiedyś wybrać, ale tak za bardzo nie wiem, jak się tam dostać. Dobra. Więc tutaj wydaje mi się powinno to być. Czemu oni mnie gonią? Przecież pod wodą jestem. Tutaj to powinno być, ale tego nie ma. Dobra. No, powinno być. W każdym razie powinno być. O, jest. A dobra, to tylko oni, to nic. Nic mi tutaj nie zrobią raczej. A, i musimy je ściąć. A czym ja nie mam ściąć? Jak... Ała, kurde, kurde, kurde! Co jest? Jak mnie sprały? Jasny gwint. Co to było? <laughs> Jak mnie one sprały? Całe życie mi zakosiły. No to nieźle. Dobra, czy ja mogę tędy wejść? Nie, nie mogę tędy wejść. A bardzo bym się chciał wydostać stąd. Dobra, czyli to musimy ściąć bronią trzeciego poziomu. Czy jest sztylet trzeciego poziomu? To jest pytanie. Chyba że sztylet z Czarnej Wdowy? Nie wiem, kurczę. Może sztylet z Czarnej Wdowy faktycznie. Nie jestem pewien, może w takim razie spróbujmy pójść na Czarną Wdowę. Bo chyba już jesteśmy wystarczająco mocni, żeby z nią tutaj zawalczyć. A aż pewien to ja nie jestem. Dobra, uwaga, bo teraz nas goni komar. Więc trzeba się pośpieszyć. Dobra. Blok. I idziemy dalej. Biegiem, biegiem, biegiem. Biegiem, biegiem. Pamiętajcie, żeby blokować zawsze w tej grze. Wiem, że teoretycznie bardziej się opłaca uciekanie, ale jak was atakują, to... O właśnie, trzeba blokować. Bo inaczej jest dupka. Jest najdupkowniejsza dupka. Wiem, że to może wyglądać ciężko, ale da się tego wyuczyć bardzo łatwo. Więc nie jest to takie ciężkie, jakby się wydawało. Teraz mamy dużo, dużo roboty do wykonania. Zabić Czarną Wdowę, zabić Broodmothera i stworzyć ten talizman Sary, więc na następnym odcinku mamy coś do roboty. Ja dzisiaj jeszcze muszę nagrać odcinek z Wartales, bo wczoraj żadnego odcinka nie nagrałem. Dobra, tu jest. Tutaj jest ten przyjemniaczek. Ta przyjemniaczka bardziej. Dobra, no to bierzemy co się da. Bierzemy też to. I co mam na wyższym poziomie? To chyba mam na najwyższym poziomie, nie?
No to ma teoretycznie większe obrażenie, ale to oszołomienie jakoś dużo nam nie zrobi. A ogólnie to ta broń, którą trzymam teraz, ma większy DPS ogólnie, nie? Więc taka sprawa. Dobra, kleszcz zmasakrowany. Więc co, jedziemy. Nie ukrywam, że jestem trochę zaniepokojony tą konfrontacją. Zobaczmy. Dobra. Musimy się dostać tutaj. Bo ona zacznie uciekać w pewnym momencie, więc jak ktoś skoczy, to już nie będzie uciekać. Dobra. Poczekajmy, aż zaatakuje. I teraz bijemy. Tak, jakby co, to mam mitrydatyzm. Dobra, blokujemy. Dalej. Dobra. No i niestety mnie zaraziła. O, że ty! <laughs> Dobra. Zrobiłem sobie zdjęcie na szybko. No, chodź tutaj. Aha, bo ona będzie czekać, aż ja tutaj umrę, tak? Czy ona zaczęła uciekać? Nie mam pojęcia, czemu mnie atakuje. Ale zastanawiam się, czy jest nieuczciwe, bo wiem, że ona w pewnym momencie zaczyna uciekać. To jest pewne, ale nie wiem, czy nie jest przypadkiem trochę później. To tak trochę za wcześnie. Zobaczmy. Nie wiem, no. Nie wiem, jak to jest. Czy ty zamierzasz uciec? Teoretycznie tutaj stoi cały czas, ale wątpię, żeby... No nie, teraz to już ma ten tryb uciekania. No więc pokonaliśmy ją. <laughs> Czemu to był dźwięk takie zaskoczenia trochę? Dobra. Poproszę. Kieł czarnej wdowy i kawałek pająka. Dobra. Dziękuję. Widzę, że to wszystko już jest. To dlatego, że mamy jeszcze miejsce w plecaku. Dobra, zjedzmy coś, przekąśmy coś na szybko, bo...
I've had worse, I guess.
A! Cholera! Nie zainfekujesz mnie tą swoim gównem. Nie ma mowy. Nie drugi raz. Gdzie żeście są? Pomioty piekielne. Tu jesteście. Kurde, no i kurde zainfekował mnie ty... Kurde, gnojku mały. Kolejny, chodź też ty. Ty tu też chodź, kurde. Jak już się zainfekowałem, to już nie będę blokować. No, i w tym momencie oczywiście zablokowałem. Dobra, tego się nie udało zablokować, ale... Mówi się trudno, no i znowu mnie uderzyło. No dobra. Nie ma tego złego, co by na dobro nie wyszło. Znaczy w tym wypadku akurat to jest. Porozwalam jeszcze te websaki.
Bo w nich mogą być... Paznokcie u nogi. Poproszę. Nie ma to jak smakowite paznokcie. Tam słyszę Black Ox Beetle. Czy Beetla? Nie wiem, jak to się... O, nie wiem, jak to się wymawia, ale wiem, że mamy tutaj złotego mleczaka trzonowego. I to trzeba rozwalić siekierą, o dziwo. Przekąśmy sobie coś. Jak już to mamy, to czemu by tego sobie nie przekąsić? Tak. Wydaje mi się... Dobra. Wydaje mi się, że to jest jak na razie tam... Jak to się nazywało? Ten batonik jest na razie najlepszym źródłem jedzenia w tej grze. Oczywiście jak na moment obecny. Dobra.
Spider-Man. Nature's soccer ball.
Dobra, chodźcie tu. Ej, może ich nawet rozwalę bez otrzymania... A, faktycznie, udało mi się ich rozwalić bez obrażeń. Tak, i dlaczego ich atakuję? Bo jak widzicie, z nich wypadają części trzeciego poziomu. Między innymi właśnie ten róg Black Ox Beetle. Bo właśnie na niego liczyłem tutaj najbardziej. To myślę usunę, bo tego mam od groma w bazie. Mam tego tak dużo, że już to chyba zacznę wywalać. Kurde, co jest? A to jest co? Krwawy pęcherz komara. Aha, czyli to jest niby zaliczone jako broń, jako trzeciego poziomu. Znaczy, wydaje mi się, że to działa tutaj tak, że to jest jako drop z tych przeciwników trzeciego poziomu. Ogólnie zwierząt trzeciego poziomu. Tak mi się wydaje, że tak działa właśnie. Jedzmy sobie to, mamy kondycję w ataku za to. Tak, na pewno to bym chciał wziąć, bo to jest bardzo przydatne, to się zawsze przydaje tak naprawdę. Bardzo często o tym wspominam, ale te włókna pajęcze są naprawdę bardzo, bardzo mi potrzebne, bo kończą mi się. A też z tego dostaję te włókna, o których właśnie mówię. Nie? Więc to też jest taka sprawa. Tak, i oczywiście to już jest codzienność, nie? Już to zaliczam do codzienności. Zabijanie pieprzonych <laughs> małych wdówek. Czarnych wdówek, które mi zaczynają atakować. I wyłączyłem nagrywanie <laughs> przez przypadek aż z tego. O, nawet coś zablokowałem o dziwo. Nie mam pojęcia jakim cudem. Aż kurczę, dostaję obrażenia całkiem nawet duże. Ale nie, no nie jest źle, nie? <laughs> Odblokowałem rębacza kolejnego. Nawet nie wiem, czy rębacz to nie jest przypadkiem do trawy. Chociaż nie, rębacz to jest chyba od broni, nie? Zobaczmy. Nie, to jest władca traw. Nie mylić Keep the Grass, czyli boli coś ci w tłumaczeniu na polski. To? Tak. Dobra. Czyli to jest ta ofensywka, a nie to do trawy. Dobra, gdzieście są? Wy hultaje jedne! Chodźcie tutaj, myślicie, że was się boję? O nie, nie, to wy się macie bać mnie. Dobra. Dziękuję. Proszę bardzo, jeszcze tylko jedna. Dobra, ta rozwalona. Znowu coś zablokowałem przez przypadek. To już codzienność tutaj. W Grounded.
No i rozwaleni. Proszę bardzo, nie trzeba dziękować. Tylko teraz szybko to. Dobra, trucizna powinna za chwilę ustąpić, więc nie wiem, czy jest sens pić tą troszeczkę naszego magicznego soczku z kamieni, leczącego, z dodatkiem kawałka mięśni. Bardzo smaczny, polecam. Dobra. Szczerze to świat wyglądał przez chwilę zupełnie tak jakbym włączył aberrację chromatyczną w poszukiwaniu do dobrej miniaturki. Troszkę to tak wyglądało. Ale powinienem się cieszyć, wiecie? Powinienem się cieszyć, że ją pokonałem, ale no... Jakoś tak nie jestem z tego zadowolony. Myślałem, że trudniejsza będzie ta walka, bo ostatecznie to ona jest oznaczona jako boss, bo ten jej pasek życia jest taki, jaki jest. O, tutaj też są. Wiecie, ja nie wiem, czy to był dobry pomysł na pewno, żeby to odblokować. Właśnie dlatego się trochę wahałem. Ale ostatecznie to tylko lepsza zabawa będzie, prawda? Tylko się będziemy lepiej bawić, będzie też trudniej tutaj w tym lower yardzie, czy tam lower yardzie, nie pamiętam, no dolnym ogrodzie. Będzie tutaj też zabawniej, bo wiadomo, od poziomu trudności zależy zabawa. Przynajmniej według mnie. Nie, oczywiście zabawa zależy od wielu czynników, a nie tylko od poziomu trudności. Jak jest też za duży poziom trudności, to oczywiście jest gra nudniejsza, no bo jeśli się przegrywa cały czas, no to no nie jest najlepiej. Bynajmniej najlepiej nie jest. Tak samo nie jest najfajniej. Najfajniej i najlepiej. Cześć Biedrona. Boże, co ja mówię? Nie jest najfajniej i najlepiej. <laughs> To jest gwint. No też za bardzo dlatego, że nie mam tu już za bardzo o czym mówić w Grounded. Bo coraz mniej już się tutaj dzieje, prawda? Już coraz więcej wiemy o Grounded, to też więcej już aspektów gry już mówiłem, jeśli o nie chodzi. Oczywiście jak przychodzimy do bazy, to automatycznie się dzieją cudy niewidy. Ale mam nadzieję, że się spodobał ten odcinek. Możecie przestać ich zabijać. Co to są za czystki etniczne? Halo! Kurde, nie ma, nie w moim domu. Wynoście się z mojego domu z tymi czystkami etnicznymi, kurde. Hultaje. Myślicie, że co, że możecie tak sobie... Ile chcecie robić? Ile chcecie sobie możecie robić tych czystek? Nie ma! Teraz to ja będę robić czystki na was! Kurde, przyszli tutaj sobie i myślą, że mogą robić wszystko. Co, jeszcze was więcej? O, ty! Kto jeszcze? Kto śmie zakłócać mój sen? A, jeszcze was więcej, kurde. Co, jedzenie mi chcieliście ukraść? Tak, tak. Chodźcie, ja wam pokażę, co to jest strach. Widzicie, tak jest. Czy tam się... Co jest za dźwięk? Aha, dobra, to się tam biję po prostu z jakąś mrówą. Nie, to wygląda na to, że <laughs> mrówki przyszły do ofensywy <laughs> na pająki. Ale ich trochę przeszkodziłem. Ale zabijaniem żuki, a te żuki są moje. A ja je chcę sam zabić. Prawda? Jak mi teraz zabiją żuki, to co ja będę jeść niby? Co one sobie myślą? Nie, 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 co byście myśleli, że ja jestem taki dobry, że ja kurde słabszych bronię? Nie, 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 one są dla mnie jedzenie.